Siemanko wszystkim, z tej strony Blask T V, jestem Kuba, dobrze mnie znacie. Przedstawiamy wam kolejne wydanie już prognozy pogody. Pokaż mnie. Ale jestem piękny. Dobra.
Scena pierwsza, ujęcie pierwsze.
Tej. I tak ciebie nie słyszę, bo tu jest mikrofon. Wiecznie gotowy. <clears throat> Jak ja miałem zacząć? Tradycyjnie znajdujemy się w Radojewie i dzisiaj będę wam nawijał o pogodzie. Słuchajcie, tradycyjnie znajdujemy się w Radojewie. Jakiś nie rok, ale kilka miesięcy temu też tutaj byliśmy i opowiadaliśmy o tym, jak to zima nas zaskuczy-, zas-, zaskoczyła. Jeszcze raz. <laughs>
No dobra, nie to już.
Dobra, dobra. No cóż, tradycyjnie znajdujemy się w Radojewie, tylko że inny widok za mną. Jeszcze raz. Nie pstrykło. Czemu to zrobiłeś? Mikrofon był wyłączony cały czas.
Nie.
Żartuję, dzwoni ktoś do mnie. Dobra, jazda.
To jest nieważne teraz.
Wezmę. No dalej, dalej.
Już nagrywasz teraz.
Ale nie, nie było tej... Słuchajcie, tradycyjnie znajdujemy się dzisiaj w Radojewie. Jak to kilka miesięcy temu opowiadaliśmy o tym, jak to zima nas zaskoczyła, tym razem niestety nie możemy tego powiedzieć. Mamy trzydziestego pierwszego grudnia, jest to specjalne wydanie tego odcinku, no bo dzisiaj jest Sylwester, jutro Nowy Rok, nowe postanowienia. Czy nowym postanowieniem zimy jest się opierdalać? Tej, mam jeszcze jeden pomysł. A więc tak, słuchajcie. Dzisiaj mamy cztery stopnie Celsjusza i tysiąc osiemdziesiąt hektopaskali. Powiem wam tak, że ogólnie jest to zajebiste ciśnienie, bo... Co mi tu machasz? Aż sam w to nie dowierzam. Powiem wam ciekawostkę. W najcieplejszym momencie grudnia w Poznaniu było szesnaście stopni Celsjusza. Ciśnienie nie wiem jakie było, nie znam się na pogodzie, ale nadal nie ma śniegu, nie ma sanek, nie ma zabawy, a ja tu muszę marznąć w tej dziwnej czapeczce. No i ogólnie były dwa dni, nie, w którym tak sypał śnieg.
Sorry. Jeszcze raz. Jak to szło? No czekaj, jakie śnieżycy?
Take dziesięć tysięcy.
Zapewne pamiętacie tą zimę, ale mi się język plącze, nie mogę tak mówić.
Napij się.
<laughs> Przynieś mi piwo. Ale szybko.
Masz obok. Masz wódkę obok siebie.
Tu coś jest? Znaczy drink, nie sama wódka, bo my jesteśmy kulturalnymi redaktorami polskiej telewizji, właściwie rosyjskiej.
A ja zostawiłem.
Nazywa się Smatreli Błazarzeszna, absolutna nada. <laughs> Czekaj. Dobra. Zapewne pamiętacie tą wspaniałą i mega śnieżycę dwudniową, która przyszła skądś tam do Polski, padał śnieg, było dużo śniegu, było ślisko na drogach, nie? I ogólnie ta śnieżyca się skończyła, jak widać. A mamy grudzień, więc gdzie jest śnieg? <laughs>
Ale, ale mów, dobra, to się już ciszy. Ja się choć pokażę, bo mi stoi.
Zapewne pamiętacie tą śnieżycę, która... Która znowu któraś?
Nie możemy, nie możemy pić, kurwa, jak na kanciarce.
<laughs> Brawo! Nie jesteśmy w Rosji!
Jarek, oddaję głos.
<laughs> Właśnie miał być Jakubie, oddaję głos do studia.
Dobra,
Jakubie oddaję... Ale nie, najpierw muszę powiedzieć o tej śnieżycy.
no ale to powiedz w końcu, to... Przejebane. Ja się zaraz pierdolę autobus.
No pieprzyć autobus, jesteśmy profesjonalną ekipą, mamy własny samochód.
Nie mamy.
Cicho, oni tego nie wiedzą.